Przy Szkole Podstawowej w Rykoszynie powstanie nowy parking. Burmistrz Teresa Jakubowska właśnie podpisała umowę z wykonawcą inwestycji, która ma zakończyć się jeszcze przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego. Planowany parking przy szkole w Rykoszynie będzie estetyczny i funkcjonalny. Całość inwestycji, której koszt opiewa na kwotę nieco ponad dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych, zostanie sfinansowany ze środków własnych gminy. Prace mają zakończyć się z końcem sierpnia, tak aby parking był gotowy na rozpoczęcie nowego roku szkolnego.
Ruszamy, jak dzieci pójdą sobie na wakacje i jak wrócą z tych wakacji, to już będzie piękny, nowy parking, który będzie służył wszystkim mieszkańcom i Szkoły Podstawowej w Rykoszynie. I naprawdę wszystkiego dobrego życzę, bo bardzo dobra i bardzo potrzebna inicjatywa, jeżeli chodzi o tą miejscowość, o to działanie.
Estetyczne i funkcjonalne utwardzenie terenu przy szkole w Rykoszynie to inwestycja, która poprawi bezpieczeństwo i komfort codziennego dojazdu do szkoły uczniów, rodziców oraz wszystkich korzystających z obiektu. Do tej pory brakowało tam odpowiednio przygotowanego miejsca do parkowania. To kolejna inwestycja samorządu, która odpowiada na realne potrzeby mieszkańców.